Witamy w pierwszym live'ie z Residenta.
Ump, ump.
Jesteśmy z całą ekipą.
Mam się bać?
Masz się bać.
Już mam się bać?
Tak.
No i co teraz?
Ogólnie jesteśmy w ciemnym pomieszczeniu, dlatego jakbyśmy zniknęli, to nie nasza wina.
No dawaj. Dobra, znam to.
No to pomiń.
On mnie zabije teraz. Czym?
Pomiń.
Czym?
Obojętnie, klikaj wszystko.
Lol, ale padaka. Patrz teraz, patrz teraz, co się stanie. Nic się nie stanie.
Nie, bo to było na końcu.
O kurde.
Ja nie patrzę.
Nie patrzę. Patrz, patrz Wera, patrz.
Nie no, podejrzę pół okiem.
A no rzeczywiście.
Jezu.
Ale on chce go uwolnić tylko. Przecież to jest normalny gościu. Jego przyjaciel.
Oglądamy streama?
Ej, ja bym się bał tam być.
To zaraz to odpalę.
To już po. Ogólnie
LOL. Balibyście się tam być?
Nie.
O, i teraz będzie za nim coś, nie?
jeszcze nie teraz.
A. Coś dzwoni.
Skąd ty wiesz, gdzie to będzie?
Bo już raz to przeszliśmy.
Ale nie to zakończenie. Teraz chcę inne.
Nie, teraz będzie inne.
O luju. Żółwio to cienias.
To coś wyskoczy.
Nie.
Jeszcze.
Gdzie mam iść? Mów mi, gdzie mam iść. Żebym nie przeszedł tak jak wtedy.
Nie da się już. Jak raz to przeszedłeś, to już koniec.
Jak raz?
Raz.
No to jeszcze raz to samo będę musiał przejść.
Jak już przeszedłeś? Dawaj.
No co? Zacięcie. Coś się ruszyło tam. Aha, aha.
To stary.
Aha, aha. O. Patrz, co się dzieje. <gasps> Dlaczego ja płaczę? Nie chcę płakać. O moje ręce. Ej, dlaczego on tak wolno wstaje? Ja się boję. Get out the way.
Masz wyjść z domu.
Get out the way. O, chcę to zobaczyć.
Jeszcze raz? Najpierw
O, tu się powiesił ktoś, nie?
Nie. Chyba.
Szkoda. <gasps> Widziałeś to?
No.
Jezus Maria, myślałem, że to jakiś...
Kliknij X.
No klikam.
To podejdź tam. Obróć się.
Boże, tam był cień. Rozniosę cię na strzępy.
Obróć może sobie.
Po co?
No bo tam z drugiej strony jeszcze mogło coś być.
Turn down for what? O, jaki fajny obraz. Chcę go przybliżyć. Boże, jak ja nienawidzę swojego głosu na takich transmisjach.
Ja też.
Ty, to są dwa lajki.
Mojego nienawidzisz, Wera?
Ty, a ty dałeś dwa lajka też?
Ja nawet na to nie weszłam.
Oloj.
Czy kto dał lajka?
Jak ja to nie wszedłem.
Ej, duchy może.
To jak to się nazywa?
Może duchy z tego.
Resident Evil 7 Wera się boi.
Patrz, patrz, patrz. <gasps> Aż mi zawibrował kontroler. Z tej paniki.
Sprawdź. Brakuje bezpiecznika.
O luju.
Idź.
Nie chcę tu iść.
Musisz.
Po co?
Mierz się z tym sam.
Ale tu będzie coś, nie?
Może.
Jezus Maria. Nie chcę tu iść. Boże święty.
Nie no, to nie jest straszne. To nie jest straszne.
Zamknęły się drzwi.
Jeszcze.
Czekaj, Wera.
Wait for a second.
Ja się boję takich domów. Mogę oglądać każdy horror.
Jezu.
Szukaj wszędzie, może w szafkach coś znajdziesz.
A ja byłem tu.
O, coś tam masz.
Ej, co to tak robi?
Woda. O, znalazłeś amunicję pistoletową.
O.
Ale nie masz jeszcze pistoletu.
Sprawdź ekwipunek. Nie chcę. Boże, jakieś buty. <gasps> Patrz, Wera.
Ja.
Stoperka, patrz.
Rowerzysta tam jest.
Serio?
<laughs> A nie widzisz?
Jezu. O, coś tu...
Jak to się okrespią?
W zbiorniku nie ma wody. Nie ma wody w kiblu. Nie ma wody w kiblu.
<laughs> No czemu się ten mój komentarz nie wyświetla tam o? Bo to dałem komentarz jeden.
Ja się boję tu chodzić.
A dałeś komentarz live?
Tak, chyba.
Chyba.
No, na live czacie piszę.
Nie wiem.
No i po co się odzywasz, co? Psujesz nam całą transmisję.
Nie powiem.
Jezu. Ja nie chcę tam chodzić.
O, coś tu masz.
Kuba.
A, dobra, jednak nie masz.
A jak nie będę spał w nocy?
To twój problem.
Zamknięte, a tam pewnie coś jest groźnego.
Mateusz jest spokojnym trochę.
Weź zamknij to, bo nienawidzę tego mojego głosu. No spadaj z tym.
Sprawdzaj wszędzie, szafki.
Sznela. Tu byłem?
Wszystko co możesz.
Tu nie byłem.
Stąd wyszedłeś.
Co to tak zrobiło? Kuba, co tak zrobiło?
Idź, idź.
Tu?
Obojętnie, wszędzie.
<gasps> Jezus Maria, co to jest?
Co? Twoje życie.
Przykre. Ej, boicie się tak jak ja?
Nie.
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 Ej, czyj to był cień?
Twój?
Twój.
O kurde.
Coś tam miałeś, pa.
A ja się nie idę tam, wiesz dlaczego? Bo tam jest gościu.
O. Sztuczny balet.
Wiesz dlaczego tu nie idę?
Dlaczego?
Bo tu mi spadnie ten gościu.
Jaki gość?
No ten z góry. O, nie spadł.
Nie no, ja żartuję oczywiście, że się boję, nie?
Tak.
To taki chwyt marketingowy, żeby zdobyć więcej fanów.
No jak na razie nie ma ich w ogóle.
Którzy będą wchodzić z litości.
<laughs> Najpierw trzeba ich mieć.
Ja mam 6 subskrybentów. O, dawaj, zajrzyj do lodówki.
Ty masz, tak. Ej, muszę patrzeć.
Musisz. To prawdziwa lodówka studentów.
Jezu. Ej, oglądałem taki serial ostatnio. I gościu robił z ludzi jakieś te mięsa, nie?
No. Jad?
No. Co to jest? To jest człowiek?
Tak, ty.
A myślałem, że to człowiek.
O, zajrzyj do mikrofali. O, pieczona wrona z piekarnika.
Boże, co za głupia gra. Coś weszło, Kuba, prawda?
A może nie.
Prawda, coś weszło.
Dawaj, idź. Chwyt marketingowy, idź.
Nie, bo tu spadnie mi ten manekin.
Dawaj, idź.
Jak chcesz.
Zamknięty na łańcuch.
Ja mówiłam.
Co mówiłaś?
Nie do ciebie.
Super, ty oglądasz?
Biegnę.
Nie.
To kto
No, to kto nas ogląda?
To
ogląda?
A!
wytyfy?
<laughs>
Ej, to może te duchy stamtąd. Wera, patrz,
Ej!
A, już nie ma.
świnie.
Jezu!
O fu.
Był i ty...
A dlaczego to jest tak rozbite? Wszystko tutaj leży. Ktoś stąd próbował uciec?
Zostawiłeś swoje resztki.
Coś tu było. Biorę. O, szczypce.
Szczyt.
Kto znowu ktoś nas ogląda?
No co się dzieje? Ja nie oglądam tego.
No, ja też nie.
Ja też nie.
Ej, jakie jest tu trzecie wyjście? Ja się boję, że ogląda nas ten duch, co tutaj ma być. I teraz spadnie ten manekin challenge. Nie?
Nie.
A kiedy spadnie?
Nie wiem. A może otworzysz i zdobędziesz tą kasetę?
Ej.
Gdzie?
Nie pamiętasz gdzie?
Nie.
Tu? Przecież było zamknięte.
Tą szafę?
No tak.
A, mogę już?
Ej, nie byś...
No to...
A dobra, nie.
Nie mogę.
Jak? Szczypce musisz wybrać.
Nic, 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 nic.
Weź je i daj do ekwipunku. Już powinny być dwa. No masz.
Ej, teraz spadnie ten manekin. O nie.
Może obejrzyj tą taśmę.
No muszę iść, tak?
O! Mateusz Paja. Już mamy 3.
O!
I 2T. Mateusz Pajacu, zabić cię, zabić cię. Jesteś głupi. Na naszym kanale się nie przeklina poza tym.
Dobra, sorry.
Usuń to.
Tego się nie da usunąć.
Ej, tam się nie idzie, nie?
Zrobicie to mało.
Tu się idzie? Ej, bo tu ja wszedłem i tu będzie zaraz stał manekin.
Ja się boję. Brak reakcji. Ej, to jest straszne, naprawdę.
Co, stoi manekin, czy?
Patrz. O, o. <laughs> O, o, o. O, o.
Dawaj.
Zawsze lubię bawić się z tymi lalkami. O, o. Patrz.
Mateusz, dawaj.
Ale nie da się na nim nadzieć, że tak powiem kolokwialnie. Kto nas ogląda?
No już właśnie super oglądasz?
Nie.
No to właśnie, no to ktoś tu jest.
Niech ta osoba się odezwie.
Może to Jarek, a może Bury. Może Bury?
W komentarzu proszę się odezwać.
Dokładnie, proszę się odezwać w komentarzu.
Możesz sprawdzić, kto cię subskrybuje?
Ej, <gasps> widzicie? Ta lalka tu nie stała wcześniej.
Przesuń ją.
Chyba posuń.
O kurde, ale poleciała.
Na ciebie na pewno nie.
To jest kobieta? Ja nie chcę iść tutaj. Byłem tu już?
Dawaj, szukaj. Oczywiście, że byłem.
Nie, ja nie wracam. Kuba, co to? Co to tak robi?
Twoja stara.
Kto to tak robił?
<laughs> Twoja stara.
Co ty mi Ała! Ała! Jesse!
Jest ulubiony najdroższy kociak.
There's nothing.
No nie masz kluczy, nie rozumiesz? Jak tak będziesz, to na pewno cię dopadnie ktoś.
Ej, ale odprowadzicie mnie później, nie?
Nie.
A co?
No jak nie?
Odprowadzimy cię do tego domu.
Ale ja w domu.
Dobra, odprowadzę.
Która jest?
Też muszę być o 8 w domu.
7:00. To tak 7:30 będziemy, okej?
Dawaj, Mateusz.
No gdzieś tak. Get out the way.
Może obejrzyj kasetę.
Get out the way. Ale ja nie wiem gdzie.
No wiesz gdzie, tutaj.
Tu?
No idź tu. Tu, tu.
Ej, jakie jest trzecie zakończenie tego filmu? No mówiłeś, że są dwa zakończenia.
Jakiego filmu? Są trzy.
No, to ja chcę któreś inne niż to, co miałem.
No, dostaniesz któryś inny, bo już teraz przyszedłeś.
A. Ej, patrzcie, bo ja się boję tego teraz, co będzie.
Są trzy.
Co to?
A kaseta wideo.
Olga Cudzik.
Koleguje z nią?
No. Tylko że ona wyjechała do tego, do internatu, do Tułowic.
Oglądaj.
Ona nie chodzi do mundurówki?
Mateusz.
Miałem tam iść.
Nie.
Nie?
Jezus Maria.
Nie, to mi się coś z tą, z Hołdą waliło, bo chyba Hołda chodzi.
Ej, już znowu nie oglądają nikt.
Hołda tam chodzi.
Ona się z nim woziła.
Ej, wiecie, że oni będą znikać?
Nie! Hołda też w Tułowicach jest.
Ona jest o, tam jest mundurówka jakaś?
Dawaj.
Nie wiem, ale tak czy inaczej, no ten.
Już mnie dodał.
Jest
Oni w Tułowicach są. W internacie.
Patrzcie, bo tu się dzieje dużo ciekawego teraz będzie się działo.
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem.
Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
Udamy się tam, gdzie psy dupami szczekają. Kto to?
Nie możemy teraz pogadać o tym.
Mateusz, idź.
A gdzie one są?
Jezu, przestań! Bo ci nic nie pokażę, nic ci nie powiem.
A dlaczego nie? Aha, okej.
Nic nie pokażę, nic ci nie powiem.
Hashtag shut up.
Are we rolling?
Przestań.
No, ale tylko patrzę.
Teraz nie możesz zobaczyć.
Get out of the way.
Get out the way. Get out the way.
Locked.
A, urodzinki.
Ja idę stąd.
After you.
Nie, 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 nie. Już się nie odezwę.
So, why are we in hell this time?
What the hell?
Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sound.
Stara rudera, dźwięk jak z horroru. O morze, tu straszy.
Fuck.
Cholera, byłem twarzą programu, wiesz?
I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete.
Raczej zastępco...
Not anchor. What's that?
Co to było?
No.
Nic.
What's the story, Andre?
No to co my tu mamy, André?
Farmhouse, missing family.
Opuszczona farma, rodzina zaginęła, podejrzenie przestępstwa. Czyli to, co zwykle.
How long did you say this place has been abandoned?
Od jak dawna to miejsce jest opuszczone?
3 years.
Od 3 lat, Henry.
Clancy, get a shot of this.
Sfilmuj to klasy, to będzie świetna przebitka, już idę.
Make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Ej, bo jego nie ma już, nie?
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
Będę patrzył na niego ciągle.
And they were quiet, not backward.
Byli spokojni, normalni.
A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Z kolei o ich synu Lukasie krążyły złe opinie. Ej, ja idę za nim.
Shit! I knew I should have worn my good shoes.
Gdzie on idzie?
Ona cały czas te piosenki słucha.
Już go nie ma, jak nic.
Ej, dlaczego on mnie nie puściło dalej?
Glad I had my shot. Although,
Co?
Domyśl się lepiej.
this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre?
Ej, ona jest ładna, tylko że te włosy ma sztuczne.
Andre!
Zamknij ryj, bo petarda.
Andre! Clancy, you see
Co jest?
Nie do ciebie tego żółwia.
where Andre went? Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy.
Ciekawe, co robi.
I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Ej, jego też porwą?
Zobacz.
I tu mówisz, że ma fajne cycki?
Ja mówię.
A.
Mówił. Może nie mówią, pokazywał.
Takie duże.
What the fuck was that? Did you hear that?
Ładna oczy.
Andre?
Brzydko wygląda z tymi oczami.
Ładne ma oczy.
Where the fuck is he?
I to
Ładna by była, gdyby...
Graj.
wywróć coś bardziej.
Ładna by była... O, znaczy jest ładna, tylko że ma włosy sztuczne. I perukę nosi.
Andre, where are you, man?
A co jej się dzieje?
Petardę szykuję. Na miesiąc połowę
Dostała propozycję od Brazzers pewnie. Bo marzenie każdej małej dziewczynki. Prawda? Znaczy, jak się mam schylić? Kuba.
Co?
Jak się schyla?
To klikaj wszystko.
All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Co ty robisz?
Chcę kucnąć.
To kucnij.
No właśnie nie mogę.
Masz R3, czyli ten.
Jak?
Gałka. Drążek prawy.
Aha.
Kliknij go.
Wstań, powiedz, nie jesteś sam i nigdy... Jezus, co ty tu masz?
Co? Telefon.
Ręką.
Co?
Matko, myślałem, że mu coś tak chodzi tutaj, rozumiesz, stary?
You first.
No bo co?
Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
Chyba ci coś boli.
So, you first.
Nie schodzę, niech spada. Don't judge me. No i czemu nic nie mówi?
No bo musisz zejść.
Nie.
Schodź. Dawaj. Pokaż, jaki z ciebie heroes.
<gasps> Tam coś stoi za nim. Tu coś stało.
Już właśnie nie stało.
Jak właśnie nie stało?
No już było.
Gdzie ja jestem?
Też widziałem. No jesteś tutaj przy drabinie, dawaj.
Gdzie jest drabina?
Chodź. Schodź. No schodź.
Jezus Maria. Ej, a gdzie stało? Tam stało, nie?
No tak, było. Też widziałem.
Ej, tam stał jakiś gościu.
To była kobieta.
To była kobieta, słyszycie?
Nie rozróżniasz płci.
To była kobieta. Nothing. O, wiecie co mu jest?
Co mu jest?
Jest nabity.
No sam jest zabity. Zabity.
Jezu.
Dlaczego to tak wibruje? I tam idzie coś, patrzcie.
Nie mogę.
Idzie gościu.
Ja nie patrzę.
Kuba, jakie ty gry po prostu pobierasz? Czego one cię nauczą w życiu?
To jest demówka. No tego, że jak w jakimś starym domu opuszczonym będę.
W co ostatnim razem graliście?
You. Rozniosę cię. To już było.
Ale tym razem jest you. Wiesz, co teraz musisz zrobić?
Wyjść.
Nie.
Poszukać klucza.
Idź tam.
Tu?
Kucnij, no.
A.
Kucnij.
Jesteś kretynem.
Kucnij, no. <laughs> Ja nie mogę, kucnij!
Dab.
<laughs>
Kucnij.
Nie kucaj.
Patrz, patrz.
Gdyż...
Dawaj, no. Nie dziwne, że nikt nie ogląda przez ciebie. Dawaj, kucaj. Kucaj, wiesz, co znaczy kucnąć?
Tak, bo jakbym tego nie robił, to jakbym kucnął, to wszyscy będą oglądać. Cały świat.
No dawaj.
Nie kucaj.
No nie pamiętam, którym się kłóca.
No R3!
A ja nie wiem, co to jest R3.
Boże, jesteś ułomny czy
Nie kucaj.
A tym...
ułomny?
Get out the way. Get out the way. A mogę zrobić to... O, patrz.
No dawaj, no.
Ej, wszyscy teraz oglądają, bo nie robię tak. Uwaga. Kuby teoria spiskowa. Patrz, nie robię tak i teraz mają wszyscy 5 sekund na to, żeby oglądać. Ej, niechcący teraz to zrobiłem, z przyzwyczajenia. <gasps> Szczury. Ej, co to jest, jaszczurka? Co?
Klucz.
Do wyjścia, nie?
No.
Mogę już iść?
Możesz już wyjść.
A tu jest gościu nabity, nie?
Już go nie mam. A ten. Czyli sprawdź tam.
Gdzie?
Na tym stoliku sprawdź.
Tu?
Stolik, wiesz co to znaczy stolik? Czy jesteś ułomny?
Gdzie tu masz stolik?
No nie widzisz.
Tam w kącie.
<laughs> On jest ułomny. Stolik, wiesz co to znaczy stolik? Stolik.
Patrzcie, jaką gościu ma fazę ostrą. Już takie fale się roznoszą dookoła.
Dawaj no.
Ale mi się zakręciło w głowie. Zakręciło mu się w głowie, nie rozumiesz, nie może iść.
Stolik.
Patrz, co się dzieje.
Stolik.
Ale ja nie chcę, żeby on już klęczał. Nic nie ma. Mam klęknąć?
Klęknij i wróć.
Nic nie ma.
I możesz już wyjść.
To po co kazałeś mi iść do tego stolca?
No, a skąd wiesz, że nic tam nie było?
Stolca.
Ej, a mogę się tak zakryć oczy, jak ten gościu się pojawi? <gasps> Tam było coś! Tam było coś, przysięgam, że tam coś było. Tam coś było, przysięgam ci, że tam coś było. Widziałeś to? Widziałeś to?
Nie idź tam.
Ej, co to takie dźwięki?
Bo zaraz coś się porwie.
Naprawdę?
Twoja stara.
O kurde. Wyjść tu? Tu?
Jak chcesz.
Ale ja nie chcę dźwięku. Nie, a ja się boję, bo stopyra mnie uderzy, jak tam się coś będzie
I?
Nie uderzę.
działo. Zrobisz coś, żebym się wystraszył.
Jezu!
Ej, bo ja będę miał zawał. A wiesz, że zawał przed 40 to jest śmierć on na miejscu?
No bardzo dobrze.
A będzie. I teraz wyjdę, a gościu przyjdzie po mnie.
A skąd wiesz?
A nie wiadomo, bo jest jedno z zakończeń teraz. I patrzcie teraz.
Mm.
Palcem.
Ej, mogę się popatrzeć do tyłu?
Nie.
A jest coś za mną już?
A skąd wiesz?
To?
No ta, palcem. Niezły jesteś.
Nie patrzę.
Patrzcie teraz.
Nie.
Welcome to the family, son.
Boże, to był koleś.
No.
A teraz patrz.
A już się nie baliście. Nie, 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 teraz się nie patrzę.
A co to będzie?
Zobaczysz.
Ja nie chcę. Ja nie patrzę, nie.
Nic się nie dzieje. Zobacz sobie.
Nie, bo ty mnie przestraszysz, debilu.
Nie przestraszę cię, no i...
Przestraszysz mnie. Patrz.
Jezu, tam za nim coś stoi.
Lubisz takie rzeczy?
Będę samochód.
Coś jak na kinku, nie?
No.
Co to jest?
Stary.
Ale to, pode mną. No, jesteś głupi, palec.
A domyśl się.
Tak, ten palec.
11.
Ten palec, który właśnie miałeś w grze.
Ej, serio, sikać mi się chce mega. Witaj w rodzinie.
Koniec?
Tak.
Jedno z trzech zakończeń. Gramy jeszcze raz.
Nie.
Mateusz?
Chcę w FIFA jeszcze jeden mecz taki między nami, żeby pokazać mi, kto jest lepszy.
Zaraz idziemy.
A jest 19:14.
No.
Akurat zdążycie.
Nie wiem.
Dawaj, Kuba, na szybko meczyk.
Czekaj no to.
Co ty mi robisz? Spadaj, bo mi się wydaje, że to jest twój penis.
Mylisz się.
Spadaj, no. Nie, bo tu jest.
Mateusz?
Co?
A jajko.
Dobra, dawaj tą fifkę.
No czekaj, muszę ten. Muszę...
Wywalaj płytę i gramy.
Jaką płytę?
A to było, już było takie zakończenie.
No.
No to nie ma trzech zakończeń, robisz mnie w jajo.
Są, tylko że... Nie zapisaliśmy wtedy.
Mhm.
Posudzie. Mateusz, wstań.
A zastanowię się.
A zaraz zastanowię się nad pierdolem.
Skończyło się jedzenie.
Nie wiem, nie.
Stoi przed co? No boli mnie noga.
Lecisz?
Polecają... Nie, daj mi chwilę.
Nie pozdrowiliście mnie.
Ale jeszcze nie jest stracone wszystko.
Pozdrawiamy Weronikę Adamów.
Jeszcze raz?
Tak.
Tak.
Pozdrawiamy Werę Szeremerę.
Czemu Szeremery?
Rapsy. No bo się rymuje.
Mateusz, pożegnaj się. Kończymy transmisję, dawaj.
Żegnam się. A ty się nie pożegnałeś. Nieładnie.
Żegnam się.